Poprzednio wspomniałem już, że brakuje nam źródeł pisanych odnoszących się do wczesnych dziejów dzisiejszej Polski. W związku z tym historykom trudno jest opisać zdarzenia poprzedzające pojawienie się Mieszka I na scenie geopolitycznej. Archeolodzy mają do dyspozycji bardzo duży zasób wiedzy o kulturze materialnej, ale nie mogą jej przekształcić w narrację historyczną. Nie mają możliwości śledzenia losów poszczególnych ludzi i wydarzeń zachodzących w sferze politycznej. Państwo utworzone przez Mieszka I nie było jeszcze Polską. Było to państwo Piastów. Dwaj pierwsi historyczni Piastowie, Mieszko i jego syn Bolesław Chrobry, stworzyli podwaliny państwa polskiego. Podobne procesy państwowotwórcze zachodziły w tym samym czasie w Czechach, na Rusi, Węgrzech czy w Szwecji. W X wieku państwa powstawały jako przedsięwzięcia rodów, którym udało się pokonać lokalnych konkurentów. Państwa te nie powstawały na skutek dążeń politycznych jakichś narodów. To średniowieczne narody Czechów, Polaków, Rusinów, Węgrów czy Szwedów powstały dzięki ramom organizacyjnym i terytorialnym stworzonym przez poszczególne dynastie. Kronika Galla Anonima wydaje się zawierać poprawny zapis procesu tworzenia państwa, w którym ekspansja militarna mobilizowała społeczeństwo i dostarczała środków do utrwalenia władzy. Zdobytą i utrwaloną dominację dynastii Mieszko I ostatecznie przypieczętował w 966 roku, przyjmując wraz ze swoim dworem chrześcijaństwo. A oto jak Gall przedstawił w swojej kronice okoliczności objęcia władzy przez założyciela dynastii Piastów. Był mianowicie w mieście Gnieźnie, które po słowiańsku znaczy tyle co gniazdo, książę imieniem Popiel, mający dwóch synów. Przygotował on zwyczajem pogańskim wielką ucztę na ich postrzyżyny, na którą zaprosił bardzo wielu swych wielmożów i przyjaciół. Zdarzyło się zaś z tajemnej woli Boga, że przybyli tam dwaj goście, którzy nie tylko, że nie zostali zaproszeni na ucztę, lecz nawet odpędzeni w krzywdzący sposób od wejścia do miasta. A oni, oburzeni nieludzkością owych mieszczan, skierowali się od razu na przedmieście, gdzie trafili zupełnym przypadkiem przed domek oracza wspomnianego księcia, który urządzał ucztę dla synów. A oni, oburzeni nieludzkością owych mieszczan, skierowali się od razu na przedmieście, gdzie trafili zupełnym przypadkiem przed domek oracza wspomnianego księcia, który urządzał ucztę dla synów.
Ów biedak, pełen współczucia, zaprosił tych przybyszów do swej chatki i jak najuprzejmiej roztoczył przed nimi obraz swojego ubóstwa. A oni z wdzięcznością, przychylając się do zaprosin ubogiego człowieka i wchodząc do gościnnej chaty, rzekli mu: Cieszcie się zaiste, żeśmy przybyli, a może nasze przybycie przyniesie wam obfitość dobra wszelakiego, a z potomstwa zaszczyt i sławę. Mieszkańcami gościnnego domu byli niejaki Piast, syn Chościska, i żona jego imieniem Rzepka. Oboje oni z całego serca starali się wedle możności zaspokoić potrzeby gości, a widząc ich roztropność, gotowali się pewien poufny zamysł, jaki mieli, wykonać za ich doradą. Gdy usiadłszy wedle zwyczaju, rozmawiali tak o różnych rzeczach, a przybysze zapytali, czy mają co do picia, gościnny oracz odpowiedział: Mam ci ja beczułkę dobrze sfermentowanego piwa, które przygotowałem na postrzyżyny jedynego syna, jakiego mam. Lecz cóż znaczy taka odrobina? Wypijcie je, jeśli wola. Postanowił bowiem ów ubogi wieśniak w czasie, gdy książę, jego pan, będzie urządzał ucztę dla synów, bo kiedy indziej nie mógłby tego zrobić dla zbytniego ubóstwa, przyrządzić nieco lepszego jedzenia na postrzyżyny swego malca i zaprosić paru równie ubogich przyjaciół nie na ucztę, lecz raczej na skromną zakąskę. To też karmił prosiaka, którego przeznaczył na ową potrzebę. Dziwne rzeczy opowiem, lecz któż potrafi pojąć wielkie sprawy Boże, albo któż poważy się zagłębiać w dociekaniu nad dobrodziejstwami Boga, który już w tym życiu niejednokrotnie wynosi pokorę biednych i nie waha się wynagrodzić gościnności nawet u pogan. Goście tedy każą spokojnie Piastowi nalewać piwo. Panie Dawidzie, czy to Piast gania panią Anię po grodzisku?
Zaiste, panie Krzysztofie.
No dziwne. Dziwne zaiste.
No dziwne, dziwne, no nie wiem.
Bo dobrze wiedzieli, że przez picie nie ubędzie go, lecz przybędzie. I tak ciągle miało przybywać piwa, aż napełniono nim wszystkie wypożyczone naczynia, a natomiast ci, co ucztowali u księcia, znaleźli swoje naczynia puste. Polecają też zabić wspomnianego prosiaka, którego mięsem, rzecz nie do wiary, napełnić miano 10 naczyń zwanych po słowiańsku cebry. Piast i Rzepka tedy na widok tych cudów, co się działy, przeczuwali w nich jakąś ważną próbę dla syna i już zamierzali zaprosić księcia i jego biesiadników, lecz nie śmieli, nie zapytawszy wpierw o to wędrowców. Po cóż zwlekać? Za radą więc i zachętą gości, pan ich, książę i jego wszyscy współbiesiadnicy zaproszeni zostają przez kmiotka Piasta, a zaproszony książę wcale nie uważał sobie za ujmę zajść do swojego wieśniaka.
Jeszcze bowiem księstwo polskie nie było tak wielkie, ani też książę kraju nie wynosił się jeszcze taką pychą i dumą i nie występował tak okazale otoczony tak licznym orszakiem wasali. Skoro więc urządzono zwyczajową ucztę i pod dostatkiem przyrządzono wszystkiego, goście owi postrzygli chłopca i nadali mu imię Siemowita na wróżbę przyszłych losów.